И мы за. Но есть нюансы.
Jakie niuanse ma na myśli Władimir Putin, mówiąc o amerykańskiej propozycji trzydziestodniowego zawieszenia broni na Ukrainie? Zapraszam Cię na kanał Analiza Polityczna. Relacja z wystąpienia Władimira Putina w tej sprawie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lover, Paweł Foszner i Marcin Michaluk. Dziękuję. Teraz chciałem Wam zaprezentować całe wystąpienie w tym materiale Władimira Putina, jakie udzielił w odpowiedzi na jedno z pytań dziennikarza w czasie konferencji wspólnej z prezydentem Białorusi Aleksandrem Łukaszenką, jaka odbyła się trzynastego marca na Kremlu o godzinie dziewiętnastej po białorusko-rosyjskich rozmowach. Władimir Putin dostał pytanie. Władimirze Władimirowiczu, jak ocenia pan gotowość Ukrainy do zawieszenia broni? Czy dostałeś już informację od Amerykanów i jaka będzie twoja odpowiedź? Władimir Putin. Jeśli chodzi o gotowość Ukrainy do zawieszenia broni, to owszem, powiem, jak ją oceniam. Przede wszystkim chciałbym zacząć od słów wdzięczności dla prezydenta Stanów Zjednoczonych, pana Trumpa, za poświęcenie tak dużej uwagi rozwiązaniu konfliktu na Ukrainie. Wszyscy mamy własne bieżące sprawy, ale wielu przywódców państw, przewodniczący Chińskiej Republiki Ludowej, premier Indii, prezydent Brazylii i R P A, zajmują się tą kwestią i poświęcają jej wiele czasu. Jesteśmy im za to wdzięczni, ponieważ ta działalność ma na celu wypełnienie szczytnej misji, misji zakończenia działań wojennych i strat ludzkich. To po pierwsze. Po drugie, mówi Putin, zgadzamy się z propozycjami zaprzestania działań wojennych, ale wychodzimy z założenia, że zaprzestanie to powinno mieć taki charakter, aby doprowadzić do długotrwałego pokoju i wyeliminowania pierwotnych przyczyn kryzysu, podkreśla Putin. Teraz odnośnie gotowości Ukrainy do zaprzestania działań wojennych. Wiesz, zwraca się do dziennikarza, na pierwszy rzut oka amerykańsko-ukraińskie spotkanie w Arabii Saudyjskiej może sprawiać wrażenie decyzji podjętej przez stronę ukraińską pod presją Ameryki. Jestem absolutnie przekonany, że strona ukraińska powinna była zwrócić się o to do Amerykanów w jak najbardziej stanowczy sposób, biorąc pod uwagę sytuację, która rozwija się tu na miejscu, jak przed chwilą powiedziano.
Jak to działa? Mówi Putin. Na pewno wielu zauważyło, widziało, że wczoraj byłem w obwodzie kurskim i słuchałem raportów szefa sztabu generalnego, dowódcy Grupy Północ i jego zastępcy na temat sytuacji w rejonie przygranicznym, przede wszystkim w obwodzie kurskim, a raczej w strefie wtargnięcia do obwodu kurskiego. Co tam się dzieje? Pyta Putin. Sytuacja jest tam całkowicie pod kontrolą, a grupa, która najechała nasze terytorium, jest odizolowana. Jest to całkowita izolacja i całkowita kontrola ogniowa. Kontrola nad wojskami ukraińskimi w tej strefie inwazji została utracona. A jeśli na pierwszym etapie, dosłownie tydzień, dwa tygodnie temu, ukraińscy żołnierze próbowali stamtąd wyjeżdżać w małych grupach, to teraz jest to niemożliwe. Próbują wydostawać się stamtąd w bardzo małych grupach, po dwie lub trzy osoby, ponieważ wszystko jest pod naszą całkowitą kontrolą ogniową, podkreśla Władimir Putin. Sprzęt jest całkowicie porzucony, nie da się go wywieźć, usunąć. Pozostanie tam, to jest już pewne. A jeśli w najbliższych dniach dojdzie do fizycznej blokady, to nikt w ogóle nie będzie mógł już stamtąd wyjechać. Będą tylko dwie możliwości. Poddać się lub zginąć. I w tych warunkach wydaje mi się, że dla strony ukraińskiej byłoby bardzo dobrze osiągnąć zawieszenie broni na co najmniej trzydzieści dni. My również jesteśmy za, ale są pewne niuanse. Z czego się one składają? Po pierwsze, mówi prezydent Federacji Rosyjskiej, co zrobimy z tą częścią klina w rejonie kurskim, jeśli zaprzestaniemy działań wojennych na trzydzieści dni? Co to będzie oznaczać? Że wszyscy, którzy tam będą, odejdą bez walki? Czy powinniśmy ich stamtąd wypuścić, skoro popełnili wiele przestępstw przeciwko ludności cywilnej? Czy władze Ukrainy wydadzą im rozkaz złożenia broni i poddania się? Jak to będzie? Nie jest to jasne. A w jaki sposób zostaną rozwiązane inne problemy na całej linii kontaktu? A to jest prawie dwa tysiące kilometrów. I tam, jak wiadomo, wojska rosyjskie postępują niemal we wszystkich rejonach styczności bojowej. I tam również stwarza się nam warunki do blokowania całych, dość dużych jednostek. A więc, jak wykorzystamy te trzydzieści dni? Czy to oznacza, że przymusowa mobilizacja na Ukrainie może być kontynuowana, aby można było tam dostarczać broń, aby nowo zmobilizowane jednostki mogły przejść do szkolenia? A może nic z tego nie zostanie zrobione, pyta Putin. Powstaje zatem pytanie, w jaki sposób zostaną rozwiązane kwestie kontroli i weryfikacji? Jak możemy i jak będziemy mieć gwarancję, że nic takiego się nie wydarzy? Jak będzie zorganizowana kontrola? Mam nadzieję, że patrząc na to z punktu widzenia zdrowego rozsądku, jest to dla nas wszystkich jasne. To są poważne pytania.
A kto wyda rozkaz zaprzestania działań wojennych? Pyta Putin. A jaka jest cena tych zamówień? Czy możesz sobie wyobrazić, kieruję słowa do dziennikarza pytającego, prawie dwa tysiące kilometrów. Kto ustali, gdzie i kto naruszył ewentualne porozumienie o zawieszeniu broni na dystansie dwóch tysięcy kilometrów? I kto i kogo będzie obwiniał o naruszenie tej umowy? Wszystkie te pytania wymagają żmudnych badań z obu stron. Sama idea jest słuszna i oczywiście ją popieramy, ale są kwestie, które musimy omówić, mówi Władimir Władimirowicz. Kończąc swą myśl. Myślę, że musimy porozmawiać na ten temat z naszymi amerykańskimi kolegami i partnerami. Może zadzwonić do prezydenta Trumpa i umówić to z nim. Ale sama idea zakończenia konfliktu środkami pokojowymi jest przez nas popierana. To były słowa Władimira Putina w odpowiedzi na pytanie, które nurtowało w ostatnich dniach wszystkich. Po tej amerykańsko-ukraińskiej, nazwijmy to, propozycji trzydziestodniowego zawieszenia broni. Nie wiem zresztą, skąd wzięło się akurat te trzydzieści dni. Co jest tak dokładnie zaplanowane przez te trzydzieści dni, że akurat taka liczba została podkreślona. Czy Władimir Putin powiedział tutaj nie? Czy powiedział tutaj tak? Władimir Putin to doświadczony gracz na arenie międzynarodowej. Można go lubić, można go nie lubić. Można go szanować, można go traktować jako tyrana i dyktatora. Ale nie można odmówić mu skuteczności jako polityka i wielkiego doświadczenia. I widać to po tych słowach. Wiele środowisk na pewno liczyło na to, że Rosja zdecydowanie, Władimir Putin powie nie, my chcemy dalej wojny, by można było dalej grać tą orkiestrą. Ale Władimir Putin mówi, no nie mówi nie. Mówi tak, jesteśmy za pokojem, no ale trzeba dogadać szczegóły. I podaje słuszne, rzeczywiście racjonalnie dla wszystkich myślących powody. Pytania, te niuanse, o które warto zapytać. Przecież wystarczy spojrzeć niedaleko, niedalekie czasy, Bliski Wschód. Ile tam już było zawieszeń broni, ile tam już było rozmów pokojowych, spotkań i podpisanych dokumentów. I co z tego wynika? Nie chcę wnikać w tamten obszar. Wszyscy wiemy, że jest on bardzo delikatny. Ale na samej Ukrainie. Pamiętacie porozumienia mińskie? A porozumienia stambulskie z dwudziestego drugiego roku. Co z tym wszystkim się stało? Bo rzeczywiście należy zadać pytanie, kto zagwarantuje w tym wszystkim, że w ciągu tych trzydziestu dni, na przykład po czternastu dniach, znowu nie przyjedzie jakiś polityk do Kijowa.
Albo do Moskwy, żeby nie było. I powie, nieważne są te porozumienia, nieważne są te podpisane papiery. Kontynuujmy wojnę. I to pytanie jest właśnie, myślę, że bardzo trudne, ale warte postawienia. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej krótkiej relacji z pierwszej ręki. Przede wszystkim chciałem tutaj podkreślić, słuchajcie, jest mnóstwo różnych dziwnych informacji produkowanych dosłownie przez dziennikarzy w mediach polskojęzycznych. Ja Wam podaję to, co ktoś mówi. Nie domyślam się, nie kreuję rzeczywistości. Podaję tylko te informacje, które są pewne i te stanowiska, które są pewne. I z tego tylko możemy wyciągać jakieś wnioski. Do zobaczenia, do usłyszenia.